Teraz, gdy mieszkałem z rodzicami, świadomość tego mocno mnie uderzyła. Moje małżeństwo, które kiedyś uważałam za przynoszące szczęście, było tylko fasadą. Mój mąż, któremu ufałam, okazał się mnie wykorzystywać. Czułam się zdradzona przez moich teściów, matkę i syna. Nieświadomi własnej naiwności, zdawali się nie dostrzegać praktycznych aspektów życia. W obliczu groźby wyrzucenia z domu, zakwestionowałem istotę bycia rodziną z takimi ludźmi. Decyzja była jasna. Musiałem przejąć kontrolę. Szybko skontaktowałem się ze wszystkimi i rozpocząłem przygotowania do kolejnego rozdziału mojego życia. Jeśli chodzi o przedmioty gospodarstwa domowego, zorganizowałem usługę ich odbioru. Następnego dnia meble i urządzenia zostały zabrane, co wywołało paniczną reakcję mojego męża. Jestem Michelle Thompson, trzydziestopięcioletnia kobieta, która pracuje w domu od czasów studiów. Pomimo comiesięcznych dojazdów do pracy, jestem pełnoetatowym pracownikiem dzięki przychylności mojej firmy. Wypadek motocyklowy, któremu uległam na studiach, sprawił, że mam niesprawne nogi i poruszam się na wózku inwalidzkim. Pomimo ciągłych wysiłków rehabilitacyjnych, perspektywa poprawy pozostawała ponura. Akceptując swój stan, początkowo pogodziłem się z myślą o dożywotniej samotności. Jednak randka w ciemno zaaranżowana przez przyjaciół ponownie wzbudziła we mnie pragnienie towarzystwa. Poznałam Kena, mojego obecnego męża, który pomimo tego, że był pięć lat ode mnie starszy, emanował młodzieńczą energią. Jego prostolinijna postawa, choć granicząca z chamstwem, zaintrygowała mnie. Szczera ciekawość Kena dotycząca mojego życia na wózku inwalidzkim wyróżniała go, a ja doceniałam jego niefiltrowane zainteresowanie. Pomimo norm społecznych jego śmiałe pytania sprawiały, że czułam się widziana i rozumiana. Kontynuując nasze randki, przekonałam się, że z Kenem czeka mnie szczęście. Zaślepiona perspektywą trwałego związku, ochoczo przyjęłam jego oświadczyny po zaledwie sześciu miesiącach randkowania. Zaraz po ślubie sprawy przybrały nieoczekiwany obrót. Ken i ja zdecydowaliśmy się wprowadzić do mojego samodzielnego domu, który pomimo tego, że był wynajmowany, był stosunkowo drogi, ale wyjątkowo przyjazny dla wózków inwalidzkich. Wyglądało na to, że poprzedni najemca uczynił to miejsce bardziej dostępnym, a Ken docenił jego przestronność. Ponieważ spędzałam dużo czasu w domu, naturalnie wzięłam na siebie większość prac domowych. Czasami, gdy prosiłam Kena o pomoc, lekceważąco twierdził, że jest wyczerpany, odmawiając podniesienia palca lub pomocy w kąpieli. Pomimo tego, że radziłam sobie sama, kąpiel trwała dłużej, a ja wspominałam czasy, gdy opiekun odwiedzał mnie dwa razy w tygodniu, by mi pomóc. Frustracja narastała, gdy Ken zaniedbywał odkładanie przedmiotów do kąpieli, przez co proces ten był jeszcze bardziej czasochłonny.
Policyjna prośba o zrozumienie nie została wysłuchana, gdyż Ken nie dostrzegł, że projekt domu jest dostosowany do moich potrzeb. Stało się oczywiste, że początkowo Kena przyciągał dom, urządzenia i moja zdolność do wykonywania obowiązków pomimo mojej niepełnosprawności. Jego bezrobocie i nocne imprezy jeszcze bardziej nadwyrężyły nasz związek. Choć uświadomienie sobie tego było bolesne, trzymałam się przekonania, że nasze małżeństwo musi mieć w sobie trochę miłości. Kwestie finansowe wkradły się, a Ken coraz bardziej polegał na mnie w kwestii pieniędzy. Szukanie rady u jego matki przyniosło jedynie stronnicze wsparcie, przez co czułam się zagubiona, nie mając żadnej rodziny, do której mogłabym się zwrócić. Przyjaciele odrzucali moje obawy, podkreślając fasadę Kena. Nieprzewidywalne zachowanie Kena, po alkoholem, doprowadzało mnie do granic wytrzymałości. Zmagałam się z dylematem, czy przetrwać tę sytuację, czy stawić czoła samotnej przyszłości. Gdy pomysł rozwodu zaczął nabierać znaczenia. Ken niespodziewanie zaproponował zamieszkanie z rodzicami. Oszołomiona, dowiedziałam się, że zamierzał wprowadzić się do nas. Chociaż rozumiałam pragnienie bycia blisko starzejących się rodziców, ich dobry stan zdrowia sprawił, że propozycja była dla mnie kłopotliwa. Nie mogłam pojąć, dlaczego rodzice Kena rozważali przeprowadzkę z własnego domu do naszego. Czy naprawdę potrzebowali tu zostać? Przy czterech osobach w domu byłoby ciasno, a biorąc pod uwagę, że pracuję z domu, byłoby to dość niewygodne. Zawsze myślisz tylko o sobie, C E O. Nigdy nie sądziłem, że jesteś takim egoistą, oskarżył Ken. Po prostu zastanawiam się, dlaczego muszą się tu przeprowadzać, skoro mają własne mieszkanie. Nasz dom jest bardziej przestronny, nowoczesny i wyposażony we wszystkie udogodnienia. Poza tym został zaprojektowany tak, by był dostępny dla osób starszych. Jeśli rodzice Kena wprowadzą się do nas, będę musiała mieć się na baczności w godzinach pracy. Podczas gdy Ken rzadko bywa w domu, jego rodzice na emeryturze prawdopodobnie będą często w pobliżu. Dzielenie łazienki i kuchni. Jestem wolniejsza niż większość ludzi i mogę przewidzieć wyzwania związane z taką sytuacją. Mogę mieć trochę czasu do namysłu, lepiej się pospiesz. Nie mamy zbyt wiele czasu, odparł Ken. Pomimo twierdzenia o ograniczonym czasie, Ken nie tracił czasu. W weekend przyprowadził swoich rodziców, przez co zacząłem podejrzewać, że planowali tę przeprowadzkę już od jakiegoś czasu. Wiesz, zastanawiałem się. Może powinieneś rozważyć ośrodek, zasugerowała matka Kena. Co? Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Zakład dla mnie tak, to dobry pomysł, prawda? Masz swoje własne ograniczenia.
W ośrodku zajmują się wszystkim. Stało się oczywiste, że Ken nie tylko rozważał wprowadzenie się rodziców. Rozważał również odesłanie mnie. Odwiedzałbym cię od czasu do czasu. To stwierdzenie mnie obudziło. Jeśli nie teraz, to kiedy, Ken? Kim dla ciebie jestem? Twoją żoną, prawda? Naprawdę kazałbyś swojej ukochanej żonie iść do ośrodka? Chwileczkę. Kiedy powiedziałem, że cię kocham, Michelle, słowa Kena wywołały na mojej twarzy gniew. Ten facet, Ken, wykorzystywał mnie. Czy to nie moja wina, że dopuściłam do takiej sytuacji? Pomyślałam, że muszę postawić granice. Potem z ust Kena padły jeszcze bardziej szokujące słowa. W tym domu będę mieszkać z rodzicami. Ty, osoba z zewnątrz, możesz zamieszkać w jakimś tanim ośrodku. Co ty właśnie powiedziałeś? Spojrzałam na jego rodziców, licząc na wsparcie. Ale na ich twarzach pojawił się tylko niesamowity uśmiech. Dlaczego się śmiejecie? O co chodzi, C E O? Czy oni atakowali mój dom jeszcze przed naszym ślubem? Ostatnio sprawy przybierają zbyt szybki obrót. Muszę eksmitować tych ludzi. Proszę, odejdź. Co, odejść teraz? Jak możesz tak mówić do moich rodziców? Czułam się, jakbym widziała prawdziwego Kena. Krzyczał na mnie z taką furią. Jeśli tak bardzo zależy mu na rodzicach, dlaczego nie zarobi własnych pieniędzy i nie zbuduje im domu, dlaczego musi brać mój? Czułem się, jakby moja głowa płonęła. W porządku, Ken. Michelle musiała być zszokowana, bo przyjechaliśmy niespodziewanie, powiedziała jego matka. Przyszliśmy tylko sprawdzić mieszkanie. Tak, musimy sprawdzić przed wprowadzeniem się. Wygląda na to, że jest więcej urządzeń niż ostatnio. Wygląda na wygodne do życia. Oni naprawdę chcieli przejąć mój dom. Próbując uspokoić nerwy, wzięłam głęboki oddech, wdychając tlen. Nagłe pytanie pojawiło się w mojej głowie. Jeśli odejdę, jak zamierzają się utrzymać? Jego rodzice utrzymują się z emerytury, a Ken pracuje na pół etatu. Pokrywam cały czynsz i koszty utrzymania. Kto zajmie się spłatą dwa tysiące osiemset dolarów miesięcznie? Czy jego rodzice zakładają, że Ken pokrywa koszty utrzymania, nie zważając na moje obawy? Jego rodzice radośnie odeszli, a Ken poszedł w ich ślady. Zostanę dziś u rodziców. Chwileczkę, musimy porozmawiać. Nie ma o czym rozmawiać. Ja, pan domu.
Podjąłem decyzję. Nie zmienię zdania. Pozostawiony sam sobie w szoku, nie mogłem pozostać w tym stanie. Natychmiast skontaktowałem się ze znajomym agentem nieruchomości. Kiedy Ken wrócił następnego dnia, zobaczył uporządkowane rzeczy i zaśmiał się. Och, zaczął się pakować. Znalazłaś już miejsce do przeprowadzki? Tak, znalazłam. Ken wydawał się szczerze zaskoczony moją szybką reakcją. A oto wizytówka prawnika rozwodowego. Proszę bardzo, Ken. Od teraz komunikujmy się przez prawnika. Rozwód? Dlaczego? Skoro mnie wyrzucasz, to nie ma sensu być dłużej małżeństwem, prawda? Ken wyglądał, jakby spadła na niego tona cegieł. Nie spodziewał się, że szybko wspomnę o rozwodzie. Nie możesz beze mnie żyć, prawda? Nie rozumiem, co masz na myśli. Kto inny by się z tobą ożenił? Mogę żyć sama, ale powiedziałeś, że chcesz się ożenić. W tym momencie zdałam sobie sprawę, jak arogancki i zbyt pewny siebie był Ken. Podszedł do mnie zakładając, że jestem samotną, niepełnosprawną kobietą. Jestem niezależna, mam pieniądze i nigdy nie zmagam się z życiem. Poza tym cały czas przebywam w domu, więc wykonuję za niego wszystkie obowiązki. Jestem idealną kobietą. Pieniądze ciągle wpływają, nawet jeśli on nie pracuje. Myślał, że nie odejdę, bo nie znajdę nikogo innego. Dlatego był zszokowany, gdy od niechcenia wspomniałam o rozwodzie. Dlaczego? Wiesz, że jeśli się ze mną rozwiedziesz, możesz być singlem do końca życia. Cóż, jeśli oznacza to życie z tobą w małżeństwie, wolę być singlem na zawsze. To, czy spędzę resztę życia samotnie, nie zależy od ciebie. Typowo uległy ja teraz walczył i był coraz bardziej zdenerwowany. Widać było, że Ken panikuje. Nigdy nie sądziłam, że jest tak słabym człowiekiem. Nie wiem, dlaczego tak długo go znosiłam. Kiedy zdecydowałam się na rozwód, poczułam, że ciężar spadł mi z ramion. Chyba za bardzo skupiałam się na ślubie. W każdym razie, nie musisz się od razu wyprowadzać. Nie chciałem cię tak szybko popędzać do ośrodka. W porządku. Zrobię tak, jak sobie życzysz. Nie martw się. Nie znajdziesz mieszkania tak szybko. Przemyśl to, dobrze, mam już zapewnione miejsce, więc wszystko jest w porządku. Co? Chwileczkę. Czy to nie za wcześnie? Obserwowanie zmieniającego się nastawienia Kena od zadowolenia do paniki tylko zwiększyło moją irytację. Spokojnie, wyjaśniłem. Personel placówki jest poinformowany i wie o mojej sytuacji, więc wszystko jest w porządku. Czekaj. Gdzie ty to wszystko w ogóle przygotowałeś? Przygotowywałeś się przez cały czas? Ken zapytał.
Tak, nawet zanim cię poznałem. W rzeczywistości rozważałem przejście na emeryturę i miałem na oku konkretny obiekt, bardziej jak mieszkanie. Po kontuzji, której doznałem podczas pobytu w szpitalu, zająłem się różnymi książkami inwestycyjnymi, dywersyfikując swoje inwestycje między moją pensją a spadkiem po rodzicach. Obiekt, który miałem na oku, już kupiłem i wynajmowałem go w celu uzyskania dochodu. Nigdy nie wspomniałem o tym Kenowi. To mój ukryty majątek. Nie musimy się rozwodzić. Rozumiem. Możesz tu zostać. Zamieszkajmy z moimi rodzicami. Nie rozumiesz. Dlaczego miałbym to zrobić? Wydawał się dość tępy. Nawet po tym, jak wspomniał o rozwodzie, nadal wierzył, że jest dla mnie tym jedynym. Przykro mi, ale podjąłem już decyzję. O co ci chodzi? Jesteś samolubna. Jeśli później wrócisz z płaczem, to nie mój problem. Nie będę, więc się nie martw. Ken zamilkł, pogrążony w myślach, na wiele godzin. W tym czasie zaczęłam pakować swoje rzeczy. Potem usłyszałam, jak Ken dzwoni, prawdopodobnie do rodziców. Wydawało się to żałosne, polegać na nich przy podejmowaniu takich decyzji. W końcu Ken podszedł do mnie. W porządku, weźm drugemy rozwód. Tylko szybko wyjedź. Ken powiedział niechętnie, być może zdając sobie sprawę, że może tęsknić za moim towarzystwem jak za pokojówką. Ale prawdopodobnie myślał, że mieszkanie z rodzicami uchroni go przed obowiązkami domowymi. Ma dom, który jest w pełni umeblowany. Żadnych problemów w codziennym życiu. Przynajmniej na razie. Z tą myślą skierował się z powrotem do domu rodziców. Porozmawiam z moimi rodzicami o tym, co dalej. Przygotuj się do szybkiej wyprowadzki. Tak, zrobię to. Skończyłem przenosić wszystkie swoje rzeczy w ciągu tygodnia. W tym czasie Ken nigdy się nie pojawił. Spotkaliśmy się ponownie dzień po zakończeniu przeprowadzki. Kiedy próbowałem rozpocząć nowe życie w nowym domu, Ken zawołał mnie na zewnątrz i powiedział: Hej, co się dzieje? To miejsce jest prawie puste. Gdzie są urządzenia? Zleciłem serwisowi odebranie tych przedmiotów. Zadzwoniłam do serwisu następnego dnia i kazałam im odebrać wszystkie meble i urządzenia. Mój mąż stał się niespokojny i zaczął narzekać. Był tam nie tylko Ken, ale także jego rodzice. Wszystkie sprzęty zostały kupione przeze mnie. Wszystkie pochodzą z czasów, gdy byłam singielką. Jedyna rzecz, która jest twoja, jest tam. Były tylko trzy kartonowe pudła. Zostawiłem przezroczysty pojemnik na ubrania, który kupiliśmy po ślubie. Michelle, nie możemy z tym żyć. Musimy podzielić majątek, jeśli się rozwodzimy. To prawda.
Nie możemy tu tak mieszkać. O czym ty mówisz? Nikt nie może tu mieszkać. Co masz na myśli? Czynsz wynosi dwie tysiące dolarów. Ken i jego rodzice byli oszołomieni. Powiedziałam Kenowi, kiedy się pobraliśmy. To nie jest twój własny dom. Nie, nie jest. Dostałam trochę zniżki na czynsz, bo poprosiłam agenta nieruchomości, którego znam. Jeśli się wyprowadzę, czynsz wzrośnie jeszcze bardziej, biorąc pod uwagę, że jest to nieruchomość z dostępem dla osób niepełnosprawnych i otrzymałam już kilka zapytań od osób z tymi samymi obawami. Zaleciłem im wyprowadzkę. Dlaczego nie powiedziałeś nam wcześniej? Co teraz zrobimy? Matka Kena była wyraźnie poruszona. Nie wiem. Nie powiedziałam Kenowi. Nie słyszałam o tym. Pozwę cię. Ken zagroził. Spodziewałam się tego. Szczerze mówiąc, z perspektywy osoby postronnej mogłoby to wyglądać, jakbym samolubnie się rozwiodła. Zerwała umowę najmu i zabrała wszystkie meble i sprzęty. Ale byłem pewien, że możesz mnie pozwać. Ale czy w ogóle masz na to pieniądze? Ken wykrzywił twarz. Nie było go stać na prawnika, nawet gdyby jakimś cudem mógł. Mam asa w rękawie. Pokazałem im kilka zdjęć. Kiedy je zrobiłeś? Zdjęcia pokazywały Kena uprawiającego hazard i kobieciarza. Wydałem na to pieniądze. Jestem gotów użyć ich w sądzie, Ken. Co do diabła. Myślałem, że wszystko idzie dobrze. Jego rodzice byli szczególnie poruszeni. Co się dzieje? Nagle Ken zaczął przepraszać. Przepraszam. Proszę, wróć. Potrzebuję cię, Michelle. To ty mnie wyrzuciłaś. Jesteśmy już po rozwodzie. Więc o czym ty mówisz? Poza tym, nie kochasz mnie. Jeśli tak jest, to po prostu odejdę. Tym razem nawet rodzice Kena zaczęli przepraszać obok niego. Nie mamy już gdzie mieszkać. To był szok. Co masz na myśli? Nasz dom został przejęty. Okazuje się, że dom rodzinny Kena zostanie przejęty w ciągu kilku tygodni. Zbankrutowali. Dług, który zgromadził jego ojciec, urósł jak ściana śniegu i stał się kwotą niemożliwą do spłacenia przez emerytów. Ken, który otrzymywał zasiłek od rodziców, gdy był samotny, prawdopodobnie pomyślał, że ma kłopoty i postanowił się ożenić, licząc na wsparcie. Teraz rozumiem, dlaczego jego matka była taka miła, zanim się pobraliśmy. Teraz nie mogę ci pomóc. Jesteśmy sobie obcy. Nawet jeśli ja i moi rodzice skończymy jako bezdomni, nie masz nic przeciwko temu?
Sama to na siebie sprowadziłaś, prawda? Ukryty motyw Kena był jasny jak słońce. Stanowczo powiedziałem mu, że nie mam zamiaru dać mu nawet jednego mebla czy sprzętu elektronicznego. Proszę, nie mów tak. Miej trochę litości. Już za późno na przeprosiny. Załatw to teraz na własną rękę. Właśnie dlatego pytam. Nie mogę tego załatwić. Powiedziałem Kenowi i jego ojcu, którzy byli tak uparci, że jeśli nie mogą płacić czynszu, powinni się wyprowadzić. Mieszkanie jest na moje nazwisko. Więc jeśli anuluję umowę, to będzie koniec. Eksmisja była łatwa. W końcu. Nawet gdyby umowa najmu została przeniesiona, Kena prawdopodobnie nie byłoby stać na mieszkanie tutaj. Usłyszałem to wszystko od agenta nieruchomości. Nie mogę płacić czynszu. Ostatecznie zdecydowałem się wypowiedzieć umowę najmu. Nie potrzebuję już tego miejsca. A ponieważ rozwód jest ostateczny, wszystko się skończyło. Jakoś wyrzuciłem oszołomioną trzyosobową rodzinę i zamknąłem drzwi. Co teraz zrobimy? Mogę przenieść się do ośrodka. Do widzenia. W takich ośrodkach pewnie nie ma wolności i są najgorsze, prawda? Powodzenia w tym gównianym środowisku. Może Ken czuł się niezadowolony, że nie miał ostatniego słowa, ponieważ wypluł te gorzkie słowa. Zaprawiłem Kena i jego rodziców i opuściłem miejsce zdarzenia, ale Ken nie zamierzał zostać na miejscu. Kilka dni później pojawił się w ośrodku, do którego się przeprowadziłem. Hej, o co chodzi? Patrząc na ośrodek, w którym byłem, Ken wyglądał, jakby miał zemdleć. To wcale nie jest kiepskie środowisko. To luksusowy obiekt wart milion dolarów. Zaoszczędziłem pieniądze i kupiłem to miejsce za zyski z moich inwestycji. Poprzedni lokator odszedł w idealnym momencie, więc mogłem się natychmiast wprowadzić. Dzięki sprzedaży domu i dodatkowym dochodom. Wciąż miałem sporo pieniędzy. Ten obiekt jest na najwyższym poziomie, z lekarzami i pomocnikami na miejscu. Plan piętra przypomina mieszkanie z dużą ilością prywatności. Pokój składa się z trzech sypialni, więc rodziny mogą mieszkać razem. Mieszkają tu nawet pary i rodziny. Mogę wezwać pomocnika za naciśnięciem przycisku, a kąpiel jest wspomagana każdego dnia. Początkowo myślałem o tym jako o moim ostatnim miejscu zamieszkania, ale cieszę się, że zdecydowałem się na przeprowadzkę. Miałeś wtedy tyle pieniędzy? Dlaczego naprawdę nie chcę, żebyś tu przyjeżdżał? Jesteśmy sobie obcy. Proszę, odejdź. Wtedy Ken nagle zaczął zachowywać się słodko w stosunku do mnie. Szczerze mówiąc, to przerażające. Nie możesz po prostu pozwolić mi tu mieszkać. O czym ty mówisz?
To niemożliwe. Jesteśmy rozwiedzeni. Spójrz prawdzie w oczy. Dlatego pobierzmy się ponownie. Mieszkam teraz w motelu. Czy to nie żałosne? Nie mogę dostać pracy, bo nie mam adresu w motelu. On tak gładko mówi. Wygląda na to, że szybko porzucił własnych rodziców. W końcu myśli tylko o sobie. Dlaczego nie spojrzysz w lustro? Wyglądasz żałośnie, żyjąc na utrzymaniu rodziców w swoim wieku, stając się darmozjadem po ślubie, a teraz żebrząc na ulicach. Twarz Kena zrobiła się czerwona. Nie wstydzisz się trzymać swojej byłej żony. Wszyscy patrzą, prawda? Mieszkańcy spoglądali ze swoich balkonów. Właściwie to poprosiłam ich wcześniej, żeby uważali, jeśli mój były mąż przyjdzie z wizytą. Pomyślałam, że Ken na pewno przyjdzie mnie poszukać przynajmniej raz, albo żeby pochwalić się moim nędznym stanem w ośrodku, albo żeby błagać. Mieszkańcy byli bardzo chętni do współpracy. Celowo patrzyli na Kena z politowaniem. To jak prawdziwy dramat. Chciałabym im przyklasnąć. Ken w końcu zauważył schody i zdawał się zdawać sobie sprawę, jak żenująco się zachowuje. Nie będę więcej pytał. Z bladą twarzą wymamrotał te słowa i zniknął. Nie sądzę, żeby więcej tu przychodził. Później, kiedy wyszedłem, natknąłem się na teściową pracującą przy kasie w supermarkecie. Mój teść był dozorcą, a teściowa kasjerką. Gdy tylko teściowa mnie zauważyła, odwróciła twarz i próbowała się ukryć. Została zbesztana przez młodego pracownika za swoją postawę. Ken został najwyraźniej wprowadzony do pracy przez kogoś, kogo poznał w Motel Cafe i był wykorzystywany w bardzo niskopłatnym miejscu pracy. Często organizuje imprezy domowe i codziennie żyje szczęśliwie z ludźmi z tego samego ośrodka. Zaprzyjaźniłem się też z innymi osobami na wózkach inwalidzkich. Gdybym wiedziała o istnieniu takiej społeczności, przeprowadziłabym się tu wcześniej. Znalazłem czas, aby uczęszczać na sesję fizjoterapii. Moim obecnym celem jest samodzielne poruszanie nogami. Prowadzę satysfakcjonujące życie zarówno w pracy, jak i prywatnie.